Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam na sto pięćdziesiąty trzeci odcinek z naszej serii w grze U F C cztery Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was pojawi się Artur Szpilka w takiej mojej wersji dwa zero poprawionej. Także moi drodzy, przejdźmy sobie tutaj do informacji, bo tutaj tak naprawdę macie dwa wybory. Albo wybieracie bazowo pa-, bokser parowóz i to jest ok, bo ma szybkie ręce i bulldog, a jeżeli nie chcecie akurat wybierać boksera, to polecam Wam jeszcze zrównoważony gruba ryba, bo tutaj też są szybkie ręce, no i jest te przetrwać sztorm, czyli to, co każdy bokser powinien mieć, czyli móc schować się za solidną gardą, więc myślę, że jest ok, chociaż tak naprawdę zaraz zamiast tego, e, przetrwać sztorm, to bym wolał, żeby tutaj była, był ten bulldog i szybkie ręce, w tym zrównoważonym gruba ryba, no ale jest ok. Myślę, że tak może, możecie sobie wybrać albo gruba ryba zrównoważony, albo bokser parowóz. Ja zostaję przy parowozie. Przejdźmy sobie do informacji ogólnych. Tutaj możecie sobie zastopować. E, postawę walki tutaj ustawiłem. E, Khabib Nurmagomedow. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Sprawdzałem różne postawy walki i uznałem, że ta postawa walki będzie dla Artura Szpilki, e, idealna, także przy tym zostaniemy. Muzykę sobie możecie ustawić oczywiście według siebie. Polecam jakiś kawałek hip-hopowy, e, chociażby tutaj ustawić, bo widziałem, że Artur wychodzi do jakiegoś kawałka hip-hopowego, więc poszukajcie sobie, zobaczcie. E, przejdźmy sobie do ustawienia wyglądu. Jeżeli chodzi o włosy, no to tutaj wybieracie włosy numer jeden, ewentualnie możecie wybrać sobie włosy, e, numer sześć. Jeżeli jedynka wam nie pasuje, no to szóstka może być. E, I tak, przejdźmy sobie do ustawień brwi. Tutaj wybieracie brwi numer cztery. Jeżeli chodzi o zarost, no to wy-, wybieracie zarost numer dziesięć, a wąsy dorabiamy tatuażami, także to, to jeszcze chwila, chwila zanim do nich dojdziemy. No ale tak tylko chciałem wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, no to tutaj wybrałem trójkę. Kolor włosów na głowie wybrałem ciemny brąz, brwi ciemny brąz. Zarost ustawiłem na kolor czarny, owłosienie ciała kolor czarny. Przechodzimy dalej do ustawienia głowy. Bazo-, bazowy szablon, moi drodzy, wybieracie numer trzydzieści osiem, po czym przechodzimy do modelowania i tu możecie sobie zastopować. Macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Przechodzimy dalej.
Jeśli chodzi o kolor oczu, no to ja tutaj wybrałem ciemno-niebieskie, ewentualnie możecie sobie ustawić szare, no ale ja uznałem, że ciemno-niebieskie będą odpowiednie. Przechodzimy do ustawienia tułowia. Tutaj wybrałem ciało numer dwadzieścia dwa, jeżeli chodzi o odcień skóry, to wybrałem odcień numer pięć. Przechodzimy dalej do tatuaży, bo tutaj, moi drodzy, no tutaj troszeczkę ich jest, także jeżeli was te tatuaże przerażają, no to po prostu sobie ich nie ustawiajcie. No ale ja wam pokazuję tutaj, jak ja zrobiłem, żeby było wiadomo. Ja też szczerze mówiąc nie przepadam za tymi tatuażami, więcej tatuaży, tym gorzej. No bo nie da się oddać całkowicie tego, jak, jak one wyglądają w realu, więc yy, tak to jest. Moi drodzy, pierwszy tatuaż, jaki ustawiacie tutaj, to wchodzicie w kształty dziewięć. To jest taki kształt po prostu. Nie musicie zrobić tego kółeczka, on bazowo będzie tak chyba wyglądał. Musicie trójkątem zrobić tak, najechać, tylko to jako pierwszy tatuaż. Ustawić go tutaj, bo on będzie robił za tło dla tego tutaj orła. Yy, I tak, kolejnym tatuażem tutaj będzie ten orzełek. Zwierzęta dwadzieścia jeden. I on oczywiście bazowo będzie tak wyglądał, a musicie go po prostu przestawić, żeby wyglądał tak jak u mnie. Kolejnym tatuażem będzie tatuaż kształty sześćdziesiąt jeden i on tutaj posłuży nam za dolną część naszej flagi narodowej. Górną część, czyli ten biały kolor, robicie z kształty sześćdziesiąt trzy po prostu. Białego tutaj nie dało się jakoś wstawić bardzo, ale ten, ten pasek, po, większa połowa jest biała, więc po prostu tu sobie go ustawiacie nad tym czerwonym i dzięki temu macie tak by biało-czerwoną flagę. Kolejnym tatuażem, który wybieracie, to jest kształty siedemnaście i to jest ten tatuaż, który ustawiacie tutaj, tylko on bazowo jest taki, a wy musicie zrobić sobie go tak, żeby on był taki jasny jak u mnie. Kolejnym tatuażem jest tutaj zwierzęta trzynaście i po prostu zmniejszacie do tego rozmiaru, ustawiacie tutaj, tak jak u mnie na filmie, moi drodzy. I tyle. Kolejnym tatuażem jest zwierzęta numer siedem, który ustawiacie pod tym tutaj, tylko pamiętajcie, że ten tatuaż musi być mniejszy od tego nad nim. Kolejnym tatuażem jest tutaj postać tutaj u Artura Szpilki w tym miejscu. Jest to portrety cztery. Kolejnym tatuażem jest litera J z czcionki Dług Debery dziesięć. Ją sobie po prostu zmniejszacie, ustawiacie tu. Kolejną literą jest i tatuażem czcionka Dług Debery szesnaście. O, cyk. Kolejnym tatuażem jest tutaj portrety siedem. Po prostu ustawiacie go tutaj, tak jak u mnie widzicie. Kolejnym tatuażem jest, moi drodzy, różne trzynaście i to jest tatuaż, który musicie zmniejszyć i tutaj ustawić w tym miejscu, tak jak u mnie.
Przejdźmy dalej do kolejnego tatuażu. I tutaj się właśnie zaczyna to, co, e, czego nie było w pierwszym, jakby w pierwszej wersji Artura Szpilki, chociażby chodzi mi o te wąsy. Tutaj dużo lepiej wyszły, jak użyłem tych tatuaży, niż jakbym dał te standardowe wąsy. Także moi drodzy, wybieracie kształty numer sto osiem i to jest po prostu taki kształt. Widzicie? On bazowo wygląda tak, wy musicie go zrobić tak, żeby ta ciemniejsza strona była na górze, a ta jaśniejsza na dole. Zmniejszyć go do odpowiedniego rozmiaru i pierwszy tatuaż ustawiacie tutaj po prawej stronie, bo tutaj chodzi o to, żeby Artur między tymi wąsami miał taki leciutki prześwit, bo on tak ma, ma te wąsy, że na środku pod nosem, na środku tych wąsów ma taki mały prześwit i tutaj też postarałem się tak zrobić. Kolejnym tutaj jest kształty sto osiem i to jest z drugiej strony. Kolejnym jest tutaj. Kolejny macie tutaj. Kolejny tu. Po prostu musicie zrobić po dwie warstwy. Najpierw robicie jedną warstwę na dole, później to samo robicie i kopiujecie i ustawiacie nad tym. O, widzicie? Zobaczcie, tu jest jedna warstwa, po czym dostawiacie drugą. Drugi tatuaż i macie takie podwójne wąsy zrobione. Tu jest kolejny. Widzicie, tutaj też nie było tej górnej warstwy. Tą górną warstwę tutaj po prostu ustawiacie. Tutaj tak samo nie było i tu też musiałem wyrównać. O, i tutaj patrzcie, widzicie, normalnie jak tego tatuażu nie dacie, to jest taka dziura. Bierzecie po prostu sobie to, obniżacie tutaj. O, żeby nie zakryła całkowicie, ale żeby był ten taki mały prześwit. E, kolejnym tatuażem jest tutaj, chodzi o to, żeby te wąsy, widzicie, też dajecie takie dwie warstwy, bo Artur ma te wąsy troszeczkę takie dłuższe, tak jak u mnie widzicie. I drugą warstwę daj, wcześniej była ta wyżej, teraz jest ta niżej, żeby te wąsy pogrubić. Tutaj kolejna część, to samo robicie po tej stronie, najpierw góra, potem dół. Widzicie, bo tak to by taki prześwit był nieładny, a tak tutaj zostawiacie i tak to wygląda. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o te tatuaże tutaj, co Artur ma na szyi, no to powiem wam, że ja się trochę tutaj napracowałem, żeby zrobić tutaj całość Artu-, u Artura. Nie wyszło to może idealnie, ale moim zdaniem bardzo podobnie i nie ma lepszych tatuaży, których możecie, które możecie użyć, które będą chociaż troszeczkę podobne do oryginału. I pierwszym tatuażem jest tatuaż Old School sześć, to jest ten dolar, tylko on bazowo wygląda tak, a wy musicie go odwrócić do góry nogami i pierwszy tatuaż ustawiacie tutaj i on po prostu jest taki po środku, tak żeby tutaj ten płomień w dół leciał, widzicie? Kolejnym tatuażem jest, o, tutaj robicie cyk, obok tego dużego po prostu dostawiacie drugi, tylko go zmniejszacie, żeby tutaj e, wyglądało tak jak u mnie i żeby to się łączyło tutaj z tą linią e, na szyi.
Kolejnym tatuażem jest ten tatuaż tu, który dajecie też w tym miejscu. Później dajecie ten tatuaż o tutaj z tyłu, cyk, tak żeby on tutaj wyglądał tak jak u mnie. Kolejnym tatuażem jest ten sam tatuaż, tylko już w tym miejscu tutaj, bo zrobicie sobie jedną stronę, później robicie drugą. Widzicie? O, cyk. Tutaj kolejny tatuaż, który sobie tu ustawiacie. Kolejny tutaj z tyłu. Kolejny to dajecie tutaj, tylko tym razem, moi drodzy, on bazowo wyglądał... Ee, czekajcie, dobrze ja robię? On bazowo wyglądał tak, a naciskacie kwadrat i chodzi o to, żeby tak tutaj wyglądało, że ten, ten płomień szedł do góry, prawda? Tak u mnie. Kolejnym jest tatuaż ten, o, widzicie, który dajecie po prostu do góry nogami, żeby ten płomień szedł w dół. Kolejny tatuaż to jest ten. Robicie to samo, co przy tym pierwszym, z tyłu głowy. No i teraz przechodzimy do przodu głowy, czyli tutaj te zmarszczki takie na twarzy, na czole w sumie u Artura i na twarzy też. Pierwszym jest tutaj czcionka Clairvaux dziewięć, ja zawsze używam tych samych. O i tutaj widzicie ten punkcik, który się rusza, tutaj ustawiacie. Musicie go oczywiście zrobić taki, żeby przezroczysty był, bo on bazowo, moi drodzy, już wam pokazuję, o kurczę, już wam pokazuję, bo się tutaj zapędziłem, przepraszam was bardzo. On bazowo e, będzie, o, taki ciemny, widzicie? A on taki nie może być. Musicie, musicie zrobić tak, żeby tutaj był taki e, mniej widoczny. Kolejnym tatuażem jest tutaj tatuaż, który ustawiacie wyżej, widzicie, w tym miejscu. Kolejnym tatuażem jest ten tatuaż tu. Kolejnym tatuażem jest tutaj, ustawiacie taki tatuaż. Kolejnym jest ta taka kreska między oczami tutaj, nad, między oczami a nosem, tylko tak jak widzicie w tym miejscu. Kolejnym jest, o tutaj robicie tą kreseczkę, ustawiacie tak jak u mnie. Kolejnym też tutaj, o, cyk. I to tyle, jeśli chodzi o tatuaże na głowie i na nogach. Teraz przejdźmy do tatuażu na ręku prawym. No tutaj nie było łatwo to zrobić, no bo Artur ma dość takie te tatuaże skomplikowane, ale myślę, że w miarę możliwości zrobiłem to podobnie. Pierwszym tatuażem jest tatuaż różne dziewiętnaście, trzynaście, przepraszam. I robicie to tak, że ustawiacie to w tym miejscu, bo on bazowo będzie szeroki, wy robicie to tak, żeby był w miarę taki jak u mnie, miał taką szerokość, ustawiacie go tutaj, później wybieracie tatuaż Anioły Demony jeden i rozciągacie tutaj na ramieniu u Artura, żeby on w tym miejscu był, tak jak widać. Kolejnym tatuażem jest tatuaż Irezumi trzy, który rozciągacie z tyłu.
Tak, żeby on tutaj pokrył tą część. Po prostu go rozciągacie, żeby tak wyglądała jak u mnie, moi drodzy. Kolejnym tatuażem też jest Irezumi trzy, tylko tego już dajecie tutaj. O, widzicie? Tak go ustawiacie, cyk. Tak jak u mnie to wygląda. Kolejnym tatuażem jest też różne trzynaście, tylko tym razem po prostu robicie tak, że te, one są bazowo takie te różyczki. Nie robicie z nich coś takiego i ustawiacie tutaj, żeby one tworzyły takie czerwone ten wzory, podobno do tych, które ma Artur tutaj na tatuażach. Później robicie znowu ten sam i ten sam efekt ustawiacie tutaj, tylko po prostu robicie go e, tak jak u mnie, żeby był krótszy. I kolejnym tatuażem jest też Irezumi trzy i on już jest od tej strony nakładany na tym przedramieniu. Kolejnym tatuażem też jest Irezumi trzy i on tutaj na bicepsie od tej strony wewnętrznej jest, żeby tam nie było gołego nic. No i ten ostatni tatuaż na prawym ręku, no to ja tutaj wybrałem Fantasy dziewięć i po prostu zmniejszyłem i tutaj zakryłem e, ramię. Chodziło o to, żeby takie cienie były, prawda? Żeby to wyglądało tak mniej więcej jak tutaj. I na prawym ręku wszystko. Został nam ostatni tatuaż na lewej nodze Artura. Tutaj z tych tatuaży tak widzicie kilka. E, też użyłem Irezumi trzy oczywiście, tylko tak, najpierw porobiłem jeden obok drugiego na dolnej części tutaj nogi. Tak jak widzicie. Po prostu ponakładałem je na siebie. O. I teraz tak, Artur ma tam jakieś kolory czerwone też na tej nodze, prawda? Tak jakby tutaj zrobiłem to. Używacie y, tatuażu Fantasy cztery. Tego smoka oczywiście on jest większy bazowo. Nie musicie go zrobić takiego, żeby, żeby był taki długi, cienki jak u mnie i wypełnił to białe miejsce na nodze. Później bierzecie znowu Irezumi trzy w tym miejscu, widzicie? Bo jak zrobiłem tak, że postawiłem smoka, później zakryłem tym tatuażem, żeby to wyglądało w miarę ok. Kolejnymi tatuażami są, moi drodzy, te, też używacie tych smoków takich, tylko jeden, jeden dajecie w tym miejscu, drugi dajecie na górze tu, a trzeci dajecie taki mniejszy tutaj bliżej kolana. I oczywiście jak już te smoki tam ustawicie, to bierzecie sobie Irezumi trzy i to jest ta część, która powinna przykryć kolano tutaj w tym miejscu. O, cyk. Później macie znowu Irezumi, tylko tym razem, o, tutaj jest dookoła, taka, taka rozciągnięta tutaj na całą nogę. E, kolejnym tatuażem jest też Irezumi i też tutaj w ten sposób go nałożyłem. Tutaj kolejna część tego tatuażu na nodze Artura. E, tutaj ta część mniejsza, bo zobaczcie, ja tutaj sobie te smoki jak był, to musiałem jakoś zakryć, prawda? Więc wziąłem tatuaż Irezumi, ustawiłem w tym miejscu. Później wziąłem kolejny, bo była tu przerwa, żeby ją wypełnić. Później wziąłem kolejny.
I kolejny tutaj z tyłu, widzicie, bo tutaj było takie białe pole, musiałem też się wypełnić. Kolejny tatuaż, tutaj musiałem też zakryć to miejsce nie, niepokryte tatuażem. E, osiemnastka to był tutaj, o, przy kolanie bardziej, pod kolanem, przepraszam. No i tyle tutaj, więcej tatuaży Artur nie miał. E, jeśli chodzi o ubrania, to tutaj możecie sobie wybrać według siebie. Polecam właśnie takie czarne spodenki, dłuższe, no i czerwone rękawice. Emotki to wam pokazuję, jak ja ustawiłem, ale wy możecie sobie to ustawić według siebie, takie jakie macie. Tutaj ustawiłem taką, po przed walką. Tutaj popisówka Adesani, no i tutaj Notoriusa. Tak jak widzicie. Po walce to tutaj możecie sobie ustawić jakie chcecie. No ja ustawiłem uniesione pięści. O, takie emocje ustawiłem Arturowi. I tutaj, e, o, to w sumie to chciałem e, Robiego Rollera ustawić. O, takiego, żeby się tak cieszył. A prowokacje tutaj też możecie według siebie, ale jak już przy tym jesteśmy, to tutaj ustawiłem taką prowokację w walce. Tutaj e, kolejną. Ja wam pokazuję tutaj jeszcze jedna. I tutaj będzie ostatnia. O, i tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że taka moja interpretacja Artura Szpilki w wersji dwa zero w grze U F C cztery się Wam spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!